Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku porannego basowania. Jesteśmy dzisiaj w serii Fundamenty basowej harmonii. Gama durowa od podstaw, czyli skala jońska w praktyce. Mam nadzieję, że skrypcik udało Wam się pobrać, jak nie, jest dostępny na moim serwisie Patronite. Zrobiliśmy ostatnio 4 ćwiczenia, więc dzisiaj już bez gadania idziemy od razu do ćwiczenia piątego. Jeżeli nie widzieliście tamtego odcinka, jednak zachęcam Was do powrotu i do oglądnięcia, dlatego że dużo rzeczy, które będę mówił, będzie nawiązywało do tego, co było w tamtym odcinku. Ruszamy z ćwiczeniem piątym. Jest to pierwsze ćwiczenie takie z serii takich schematycznych, one będą się powtarzały, mianowicie będziemy grać 3 dźwięki od każdego stopnia. I co mam na myśli stopnia, czyli od każdego dźwięku. Tak jak pokazywałem Wam, jakie są układy dźwięków gamy C-dur. Dla tych, którzy są zupełnie na początkującym etapie, polecam zrobić to w ten sposób, że albo sobie wydrukujcie, albo sobie nawet napiszcie te dźwięki C, D, E, F, G, A, H, C. Macie tutaj skrypt, możecie sobie podpisać te dźwięki. Bardzo polecam, to też świetna nauka czytania nut. I wtedy podpisujemy sobie od pierwszego, możemy jakby sobie podpisać C, D, E, od drugiego D, E, F i potem od trzeciego idę E, F, G. To tak jakbym, wiecie, wziął po prostu sobie trójząb i grał na pianinie. Na pianinie to jest jeszcze prostsze. Dlaczego? Bo tutaj my musimy wiedzieć, gdzie jest półton. Jakby nie idziemy dokładnie tym samym schematem odległości na pianinie, przez to, że półton naturalny po prostu jest tak wpisany w klawiaturę, jest łatwiej. No ale tylko w C-dur. Więc mamy E, F, G, mamy G, F, G, A, G, A, H, A, H, C i ostatni stopień to jest siódmy stopień H, C, D i wracam sobie, żeby poczuć, że wróciłem do domu, do fundamentu, czyli naszej prymki. Tak po angielsku root note, czyli to od czego w ogóle zaczynamy. Dobra, więc taki był wzór. Oczywiście ja zagrałem go teraz na jednej strunie, po to, żebyście też zobaczyli, w jaki sposób się to układa. Natomiast w skrypcie jest to napisane oczywiście w jednej pozycji. Będę do tego nawiązywał, ale generalnie dobrze jest większość ćwiczeń ćwiczyć albo w zakresie jakby najmniejszej zmiany pozycji, czyli wszystko zawrzeć między kolejnymi strunami, albo z drugiej strony właśnie wszystko ćwiczyć na jednej strunie, żeby wręcz ta zmiana pozycji była wymuszona, żeby ta ręka cały czas się ruszała. No i dzięki temu potem to połączenie, zrozumienie tego, że mogę przecież te same rzeczy grać, ogrywać sobie na jednej ze strun, albo poruszać się w górę i w dół, świetnie nam poszerza perspektywę. Generalnie wtedy tak jakbyśmy poznawali nowe szlaki w naszych górskich wyprawach. Dobra, więc to ćwiczenie, już go zagrałem na jednej strunie, natomiast teraz w kontekście naszego palcowania, tak jak jest napisane w skrypcie, od drugiego palca i w takiej pozycji gramy. Drugi, czwarty, pierwszy. Widzicie, i to jest nasza basowa No chciałem powiedzieć pułapka, bo z drugiej strony może być to pułapka, ale też duże ułatwienie, dlatego że mogę sobie to po prostu nauczyć się w pozycjach na początku szczególnie. Nie myślę dźwiękami, chociaż to jest finalnie złe, ale tak naprawdę dobry punkt startowy. I uwaga, tutaj zaczynam jeszcze od dźwięku H, więc przesuwam ten paluch H, C, D i kończę na dźwięku C. Więc teraz powiem to dźwiękami C, D, E, D, E, F, E, F, G, F, G, A, G, A, H, A, H, C. I uwaga, żeby zagrać H, C, D, zrobiłem teraz trzeci, czwarty, czwarty, ale uważam, że po zagraniu tutaj pierwszym palcem, trzecim, czwartym, od dźwięku H trzeba to zagrać pierwszym palcem H, C, D i zakończyć sobie na dźwięku C. Więc teraz całe to ćwiczenie do góry, troszkę szybciej. I powrót, od razu zmieniam pozycję. Dlaczego uważam, jest pewnego rodzaju wyższość tych ćwiczeń nad ćwiczeniami technicznymi? Dlatego, że od razu jest tutaj melodyka, od razu jakby uczymy się brzmienia, współbrzmienia, one gdzieś tam podświadomie nam w głowie brzmią. Nie widzimy może jakby wielkiego sensu na początku, ale zaufajcie procesowi. A druga sprawa, zobaczcie, prawa ręka ma tutaj naturalne takie przejścia, szczególnie w dół. I staram się grać pierwszy, drugi, pierwszy, drugi, drugi, pierwszy, drugi, pierwszy. Te takie zmiany to są ewentualnie kwestie, które będziemy przy technicznych ćwiczeniach omawiać. Ja tutaj troszeczkę bardziej skupiam się na generalnych zasadach. No, praca prawej ręki to na pewno będzie jeszcze temat do omówienia, ale może nie teraz. Na pewno zwróćcie na to uwagę. To z Jackowa, Jaco Pastorius tak kończył te ćwiczenia. Oczywiście teraz trochę nieudolnie to zrobiłem, ale kiedyś sobie o tym też powiemy, jak dojdziemy do akordów. Więc to jest moje pierwsze ćwiczenie, grane w tej pozycji. Ja bardzo często zaczynałem od struny E, dlatego że ta góra bardzo mi pomoże. Na przykład nie będę musiał zmieniać pozycji. Zobaczcie. Tak. E, F, G.
Widzicie, czyli H, C i dźwięk D tu mam. I wracam się C, D, H, A, G, F, E, D, C. Oczywiście bez tego zakończenia ono jest takie, tutaj sobie tylko teraz na to wpadłem. Dobra, no więc co byśmy teraz zrobili? Oczywiście byśmy zaczęli to ćwiczyć z metronomem. Niekoniecznie trzeba byłoby jakoś mocno zmieniać różne podejścia rytmiczne, tak jak to robimy w ćwiczeniach technicznych, że pokazuję Wam mnóstwo różnych schematów rytmiczno-artykulacyjnych i tak dalej. Możemy to oczywiście wplatać. No, przy takich ćwiczeniach tutaj już jest więcej melodyki, więcej skupienia się na dźwięku. Więc co mi to daje? Ok, możemy spróbować jedną wersję. Zobaczcie, to jest napisane w triolach, czyli jakby raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, tu. O, tutaj sobie zobaczyłem taki schemat, czyli jakby podwoiłem jeden dźwięk. Możemy zrobić tylko dwa legato, jeden krótki, czyli para, para, albo dure, dure. Sorry, to będzie na odwrót. Będzie jeden długi, dwa krótkie. Na przykład mogę sobie w taki sposób zrobić. Dobra, ok, teraz nie będziemy tutaj próbować wielu sposobów, bo ja chcę powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Tak jak jest napisane w tym skrypcie i wspominałem Wam o tym, te ćwiczenie zrobimy sobie teraz, uwaga, w dwóch różnych pozycjach. Tego nie ma już w skrypcie, ale trzeba to sobie wziąć od razu w głowie. Czyli i tu przychodzi ten moment, w którym powiedziałem, że to jest nasza największa pułapka, myślenie schematyczne, bo jeżeli powiem komuś teraz zagraj to samo od czwartego palca albo w pozycji pierwszego palca, jeżeli nie rozumiemy, na jakich dźwiękach gramy, co gramy, no to się może zdarzyć nam wypadek, bo będziemy tylko pamiętać pozycję. Zobaczcie, czwarty palec, więc jeżeli teraz zaczynam rozkminiać to ćwiczenie, muszę wiedzieć, co gram. Gram C, D, E, D, F, F, G. Więc jeżeli ktoś jakby, to jest zupełna nowość, po prostu to napiszcie sobie. Możecie podpisać te dźwięki, które są. Tak jak Wam mówiłem, C, D, E, i tak się zaczyna, D, E, F, E, F, G, F, G, A. Już od samego początku na pewno był moment, w którym możecie, stopując sobie przepisać to. No więc Przepraszam Was, mi kable tutaj mnie trochę ciągną. No to spróbujemy sobie do tego wrócić i zagrać to sobie od czwartego palca. Czwarty, pierwszy, trzeci. Może zacznę omawiać to dźwiękami najpierw. C, D, E, D, E, F, E, F, G, F, G, A, szeroko, G, A, H, A, H, C, H, C, D, C. I powrót. C, H, A, H, A, G, A, G, F, G, F, E, F, E, D, E, D, C, D, C, H, C. I teraz co mi to daje w kontekście mojego układu? 4, 1, 3, 1, 3, 4, 3, 4, 1, 4, 1, szerokie 2, 1, szerokie 2, szerokie 4, 2, 4, 1. Tutaj jest najtrudniejsza sytuacja, bo szeroko bardzo. 4, 1, 2, 1. I wracam się. Oczywiście dokładnie tym samym układem. I tutaj jest bardzo ważne, żeby pamiętać, że jest dźwięk F, więc jest 4 szerokie. I tutaj już sobie teoretycznie mogę nawet wrócić na 3. Chociaż chyba w praktyce, jeśli będę grał to szybciej, to będę grał od drugiego palca. Ponieważ jest powrót na czwarty, więc moglibyśmy już tutaj zagrać po 4, 2, 1, 3, 1, 4. Jest taka zwana podkładka, już troszeczkę jakby przesunięcie pozycji. Więc tak to wygląda w pozycji czwartego palca. Pamiętacie, tam mieliśmy jeszcze takie poszerzenie, tak? Można to by było zagrać. Też polecam, że tutaj graliśmy czwartym palcem. I wtedy podkładamy drugi, czwarty, pierwszy, czwarty, pierwszy, drugi, pierwszy, drugi, czwarty, drugi. I powrót. Drugi, pierwszy, czwarty, pierwszy, czwarty, drugi, czwarty, pierwszy. Uwaga, podkładka, czwarty. I tutaj już wracam się tą drogą, którą znam. Czyli once again. To znamy. I tutaj jest ten moment, że albo grałem to drugim szerokim, ale teraz wskakuje czwarty. I podkładka drugi, czwarty, pierwszy, czwarty, pierwszy, drugi, pierwszy, drugi, czwarty, drugi. I ten powrót jest ważny. Drugi, pierwszy, czwarty.
Tutaj podkładka z drugiego na pierwszy. Na dźwięku G, czyli dźwięk G jest takim dźwiękiem, gdzie wszystko się zdarzyć może. Tak? To też jest dobry element, żeby sobie zagrać i podmienić sobie, wrócić sobie od pierwszego, jakby inną pozycją, czyli tutaj no, bardzo dobre ćwiczenie. Oczywiście, jak to potem ćwiczyć? No, pamiętam, jak kiedy byłem na studiach, to obok mnie muzycy z muzyki klasycznej, klasyczni muzycy, tak powiem, no bo ćwiczyli, nie wiem, Chopina czy tam cokolwiek, Mozarta, na przykład takie frazy, to było typu, wiecie, 200, 300, 400 powtórzeń tych samych fraz. Tyrydam, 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 w różnych układach, jakby w różnych rytmach, ale jakby trudne momenty do automatyzmu, po prostu aż bym to powiedział, no nie chcę brzydko powiedzieć, ale do <laughs> tak, że po prostu ta fraza wam wchodzi w głowę. To jest właśnie ten cel, to jest właśnie to, żeby zastanowić się i zrobić ćwiczenie maksymalnie. Natomiast dzisiaj my prezentacja, więc idziemy dalej. Ostatnia pozycja, pierwszy palec. Szeroko. Dźwiękowo już to znamy, ponieważ trzeci raz będziemy grać te same dźwięki, ale pierwszy raz w tej pozycji, więc będą inne układy. Pierwszy szeroki, drugi szeroki i czwarty szeroki. I potem zobaczcie, od drugiego szerokiego i potem palce się nam nie zmieniają. I tutaj, kiedy przechodzimy na dźwięk H, jest to przesunięcie. O, może wezmę rękę, żeby było widać. Tak? Tu był dźwięk F, a zobaczcie, dźwięk H jest tu. Więc jest tutaj dźwięk H zagrany. I wracam się. I tutaj będzie ta trudność, że tutaj sobie podłożę jeszcze czwarty palec, żeby wrócić, bo muszę od każdego stopnia zagrać trzy dźwięki. Tak? Ok, więc tak wyglądają w trzech pozycjach. Teraz wasza kolej, żeby przegrać i przerobić to ćwiczenie w tych trzech różnych pozycjach, zaczynając od, jakby oswojcie się, nie wiem, czy dobrze to powiedziałem, z tym ćwiczeniem w tej łatwej drugiej pozycji, żeby zrozumieć, nawet może dzisiaj ja pokazuję już, wiecie, komplet cały, dlatego że są ludzie, którzy skorzystają już od razu z tych może najbardziej zaawansowanych rzeczy, A są tacy, którzy od razu potrzebują, wiecie, wejść i zagrać tylko druga pozycja palca i w sensie ta i rozkminić sobie to ćwiczenie, jak ono w ogóle działa i technicznie to jest bardzo, dla kogoś może być trudne. Te zmiany przejścia przez wszystkie struny będą czasochłonne. Rozumiem to. Take your time. A my przejdziemy sobie do ćwiczenia szóstego. Ono jest bardzo podobne, tylko że zamiast grać trzy dźwięki, ktoś zapyta, czy są cztery dźwięki. Tak, rozwiniemy sobie to ćwiczenie spokojnie, kiedy będziemy potem dochodzić do skal modalnych. To będzie nasz punkt wyjściowy i zaraz sobie potem też do tego dojdziemy i dopowiemy. Natomiast my w ćwiczeniu szóstym gramy praktycznie to samo, tylko że wracamy się na dźwięk poprzedni, czyli gramy pa da da da, panie Janie, takie. Tak? Więc schemat jest bardzo podobny, czyli gramy 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 6 i tak dalej, i tak dalej. No, z rano, więc mam raczej niski głos. <laughs> Idziemy. Okej. Tu te powroty będą dosyć, jakby wydaje się, że mała zmiana, a z drugiej strony tak naprawdę dla ruchu dłoni, dla myślenia spora. Czyli wracam sobie G, A, H, G, A, H, C, A, H, C, D, H, C. Już jesteśmy w tej pozycji tutaj od ósmego progu, natomiast w skrypcie macie napisane to od trzeciego progu tutaj. No to zobaczmy sobie tak, jak jest to tutaj napisane. Palcowanie się nie zmienia, czyli 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 3, 4, 1, 2, 1, 3, 4, 1, <laughs> przesunięcie 1, 2, 4, 1, 2. Tak? Zobaczmy sobie jeszcze ten od dźwięku G. Kiedy mam 4, 1, 3, 4, 1, 3, 4, 1, przesunięcie 1, 2, 4, 1, 4. Powrót. Od razu zmieniam całą pozycję ręki, zaczynam od czwartego palca. 4, 3, 1, 4, 3, 1, 4, 3, 1, 4, 2, 1, 4, 2, 1, 4, 2, 1, 4, 2, 1, 4, 2, 1, 4, 2, 1, 4, 2.
Tak? Czyli oczywiście dla mnie jest łatwiej to zagrać tutaj, ponieważ ten dźwięk D jest osiągalny. Oczywiście znajomość dźwięków na gryfie, tak, to wszystko możemy sobie przerobić. Ja udostępniłem tą lekcję, jest na YouTubie, jest skrypt na moim Patronite, jest lekcja bonusowa na moim Patronite dla moich patronów, kiedy właśnie ćwiczę wszystkie dźwięki gamy przez wszystkie dźwięki pokazuję, jak znajdywać na gryfie. Zachęcam Was, moi drodzy, tutaj od razu może autoreklama do wsparcia. No będę się powtarzał, dlatego że to jest dla mnie mega cenne, mega potrzebne. To jest takie pewnego rodzaju, wiecie, paliwo. Oczywiście robię to nie tylko dla YouTube'a, czy jakkolwiek to może głupio brzmi, ale właśnie dla Was, dla ludzi, dla siebie. Ale takie właśnie wsparcie jakiekolwiek jest dla mnie mega miłe, potrzebne wręcz i daje pozytywną wizję przyszłości, tak to powiem. Dobra, moi drodzy, rozkminiliśmy to w pozycji drugiego palca, rozkminimy to w pozycji palca czwartego. Czyli mamy 4, 1, 3, 4. Generalnie polecam Wam wszystkim raczej nie myśleć 4, 1, 3, 4, bo to jest jakby to jest droga na skróty i trochę złapiecie się na tym, że na tym daleko nie pojedziecie w rozwoju. Natomiast myślenie, co gram, dlaczego gram, wow. Ponieważ jakby jeżeli przerobicie to sobie w C-dur, to potem nawet poznanie gam nowych tonacji będzie dla Was łatwiejsze. Dlatego no, warto jest poświęcić więcej czasu na początku, czyli raczej myślę sobie C, D, E, C, D, E, F, D, E, F, G, E, F, G, A, F, G, A, H, podkładka, G, A, H, C, A, H, C, D, H, C. I powrót. C, H, A, C, H, A, G, H. I uwaga, nie zmieniłem tutaj, zobaczcie, ręki. Nie zrobiłem podkładki. Dlaczego? Bo jeszcze potrzebuję dźwięk A, G, F. O, i to jest mega cenne. I tutaj dopiero grając właśnie A, G zmieniam pozycję. F, A. Jest tutaj mnóstwo właśnie takich dodatkowych elementów, które bardzo dobrze będą wpływały na ćwiczenie. Bardzo lubię to ćwiczenie, bo ono jest takim pierwszym dużym może wyzwaniem, zarazem bardzo prosty schemat, a zarazem właśnie dużo czy podkładek palcowych, czy myślenia właśnie, które was nauczy. O.
Dopiero teraz, czyli ten sam dźwięk, tylko grany innym palcem potem. Świetna sprawa. To są, nawet bym powiedział, ten schemat już zaczyna być nawet elementem sola. No oczywiście dobrze zagranego. <laughs> Teraz ta demonstracja była kiepska. Ale tak to jest z rana, kiedy jeszcze ręce i głowa nie są rozciągnięte. O, widzicie, sam się na tym łapie. No, więc trzeba byłoby sobie ten odcinek poćwiczyć. I zminimalizować ruch niepotrzebny dłoni. No okej. O, więc teraz na przykład z tym odcinkiem można byłoby sobie to zrobić i w różnych sposobach, różnych wartościach rytmicznych. Aj. No widzicie? Właśnie, żeby coś weszło automatycznie, musi być zagrane tysiące razy. No, błąd. Właśnie po to dzielę to na takie różne rytmiczne elementy, żeby nie było to takie właśnie bezmózgie, żebym nawet sam rytm, już sama jakby fraza wprowadza mi jakby inne, jakby, że cały czas głowa musi pracować. Ale uważam, że to też jest potem wpływa na efektywność ćwiczenia. Dobra, to tyle o tym. Już wiecie, chcę wam jak najwięcej tipów sprzedać, także tyle tego gadania. I pozycja czwartego palca. Więc mam znowu dźwięki C, D, E, C, D, E, C, D, E, F. Tak, zobaczcie, i tutaj jest znowu ten przez te powroty. No, ręka się będzie mocno naciągała. To polecam szczególnie tym, którzy są już trochę bardziej wprawieni. Tak, jeszcze raz. C, D, E, C, D, E, F. Wracam się na D, E, F, G, na E, F, G, A, F, G, A, G, A, H, G, A, H, C, A, H, C, D, H, C. I powrót.
Tu może być przesunięcie. Ewentualnie na czwartym palcu można byłoby się przesunąć. Okej. Moi drodzy, to chyba tyle. Nie będę już Was tutaj zadręczał ćwiczeniami. Polecam teraz każdemu odpalenie metronomu. To tempo 40 zawsze na początku boli, także aż człowiek się gubi. Ale też pamiętajcie, polecam ćwiczenia rytmiczne. Chyba ćwiczenie pierwsze pokazuje dokładnie, jak się takim tempem oswoić. Więc jakby wszystko, o czym mówię, już też jest omówione, także zachęcam Was. Śledźcie od momentu, kiedy wrzucam pierwsze filmiki, bo to wszystko się na siebie nakłada i tłumaczę, a potem już ciężko jest do tego wszystkiego może tak wracać, tak? Tak? No widzicie tutaj parę takich rzeczy i od razu wychodzą elementy związane z precyzją, artykulacją. No, to są rzeczy, które jakby słyszycie, co się dzieje, kiedy ćwiczenie może nie jest wprawnie, właśnie nie przeszliśmy przez te elementy wszystkie. Pokazuję Wam to dlatego, że pokazuję Wam swoje błędy, abyście też zwrócili uwagę na swoje błędy. Jeżeli będziecie to ćwiczyć. Teraz byłaby droga poprawy, ale nie chcemy, wiecie, żeby i tak to wideo <laughs> prawie trwa pół godziny, a zamysłem byłoby raczej, żeby trwało troszkę krócej. Natomiast, no cóż, ten ogrom wiedzy, który chcę z Wami się podzielić, chyba się nie da krócej. Mam nadzieję, że to nie jest dla Was przeszkodą. W każdym razie, dzięki wielkie, do zobaczenia w następnym odcinku porannego basowania. Dajcie znać, co myślicie. Liczę na, jeżeli jest krytyka, to niech będzie konstruktywna. A jeżeli coś pozytywnego, to także miło będzie usłyszeć. Dzięki wielkie, ja wyłączam nagrywanie i do zobaczenia w następnym odcinku.